Elo, elo, tutaj Cukierek i witam was w moim drugim odcinku na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam trzy maszyny, które musicie mnie mieć, bo są bardzo przydatne. Maszyny redstone'owe. I więc tak, tutaj pierwsza maszyna to jest farma mączki kostnej. Jeśli macie duże farmy i macie na serio dużo nasion, jakichś sadzonek, niepotrzebnych rzeczy, no to bardzo prosto możecie zamienić te niepotrzebne rzeczy w mączkę kostną. Bardzo proste. Rzucamy tutaj rzeczy, które da się dać do kompostownika i tu się zbiera mączka kostna. Następna maszyna to automatyczna farma ziemniaków, marchewek, buraków, czego chc-, chcecie. Też bardzo proste. W sumie wszystkie maszyny są bardzo proste. Oraz tutaj maszyna automatyczna trzciny cukrowej. Tutaj w ogóle nic nie trzeba robić i się samo zbiera. Dobrze, więc teraz przejdźmy do pierwszej masy, maszyny. Tylko poczekajcie. Dobra. Tutaj są potrzebne rzeczy do tego. Zróbcie sobie screena. Dobra. No i teraz budujemy. Najpierw takie słupki z świerkowego, e, drewna, pieńków. No to dajemy trapdory. Teraz tutaj ceglane schodki. Kamienne ceglane schodki, to tak się nazywa w Minecrafcie. No proste. Tak naprawdę tej obudowy nie musicie robić. To jest tylko tak do wyglądu. Teraz z jednej strony dajemy lej. Pod lej dajemy kompostownik. Pod kompostownik kolejny lej, który musi być skierowany w tym kierunku, tutaj.
Teraz dajemy dropper odwrócony do góry. Teraz, oj, e, dwa detektory twarzą odwrócone w swoją stronę, tak żeby same sobie dawały sygnał. Beczkę i na to kolejny trapdoor. I gotowe. Teraz następna maszyna. E, automatyczna farma czegokolwiek. Tu są potrzebne rzeczy. Zróbcie sobie screena. No i robimy. Dobra, więc tak. Najpierw dajemy e, cztery, cztery słupy z drewna, tego spaczonego. E, teraz pomiędzy tymi słupami ziemię. A nie, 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 przepraszam. Tutaj ziemię. E, teraz jakiś blok. Nad ten, w kierunku tego bloku dajemy e, no, detektor. Tutaj dajemy, oj, sorry, dwa bloki. O tak. Teraz dispensery. Tak, żeby wszystkie te rzeczy były odwrócone tylko w ten blok tutaj. I teraz tak. E, tutaj dajemy trapdoor, schodek, spaczone deski. Tutaj takie coś. No i redstone. No i e, jak jesteście na serio bardzo bogaci w mączkę kostną, to tutaj są dwie beczki na mączkę. No i jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem. Oj. E, czyli o wodzie i o tym, żeby się wszystko samo zbierało.
Lej pod tą ziemią i ten lej skierowany w beczkę, żeby jakby się coś nie brało. No, można robić to na odległość. Dobra, teraz woda tutaj, w tym miejscu. Teraz oramy to miejsce. Dajemy to, co chcemy. No i oczywiście to tutaj musi być uzupełnione mączką kostną, bo inaczej to nie będzie działać. Następna maszyna, automatyczna farma trzciny cukrowej. Bardzo prosta w działaniu. Każdy powinien mieć ją na swoim świecie. Takie potrzebne są rzeczy do stworzenia tego. No i robimy. E, najpierw tak. E, trzy tutaj jakiekolwiek bloki. Potem tutaj znowu trzy jakiekolwiek bloki. Trzy tłoki skierowane w takim kierunku. Trzy e, obserwery skierowane w takim kierunku, o tak, redstone. Teraz pod tymi blokami, które na początku stawialiśmy, woda, trzcina, e, beczka oraz trzy leje skierowane w beczkę, żeby wszystkie rzeczy trafiały w beczkę. No. Więc tutaj są właśnie wszystkie te mechanizmy, które były w tym odcinku. A, i tutaj taka mała zapowiedź. Czekajcie. Mała zapowiedź. Tam z tyłu za mną. I jeśli pod tym odcinkiem dacie ileś tam łapek w górę, może cztery. Cztery łapki w górę muszą być. To będzie następny z odcinkiem. Następny odcinek z bardzo fajną bonusową rzeczą. Więc to tyle. Elo, elo!